Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku Biżuteryjnych Historii, podcastu, w którym odkrywam niezwykłe opowieści ukryte w biżuterii. Ja nazywam się Kasia Depa i zapraszam Was do odcinka i do świata pełnego blasku, symboliki i historii, które fascynują od wieków. Przy okazji Roku Węża, o którym jest odcinek siedemdziesiąty czwarty, dzisiaj zagłębimy się w znakomitą historię jednej z najbardziej kultowych marek jubilerskich na świecie. Dziś przeniesiemy się do słonecznej Italii, by poznać jedną z najbardziej luksusowych i rozpoznawalnych marek – Bvlgari. Od skromnych początków do statusu symbolu włoskiego luksusu, podróż Bvlgari to opowieść o innowacji, kunszcie i przepychu. To marka, która od ponad stu czterdziestu lat zachwyca swoimi projektami inspirowanymi starożytnym Rzymem, odważnym designem i niezwykłym kunsztem jubilerskim. Jak to się stało, że mały warsztat jubilerski otwarty w Rzymie przez greckiego złotnika Sotiro Vulgarisa przekształci się w imperium luksusu? Jakie klejnoty Bvlgari zachwycały Elizabeth Taylor i współczesne gwiazdy? I jakie tajemnice kryją najsłynniejsze kolekcje marki, takie jak Monet czy B zero jeden? Przygotujcie się na opowieść pełną błysku diamentów, kolorowych kamieni szlachetnych i niepowtarzalnego włoskiego stylu. Zaczynamy. Jak już wcześniej powiedziałam, Bvlgari ma ponad sto czterdzieści lat, a dokładnie zostało założone w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku przez Sotiriosa Voulgarisa, bądź Sotiro Bvlgari, który troszkę bardziej sprawił, stworzył, zmienił swoje nazwisko na brzmiące na bardziej włoskie, później przeszedł na Bvlgari. To był grecki złotnik, który pojawił się w Rzymie, we Włoszech i właśnie nazwa marki jest stylizowaną wersją jego nazwiska. Projekty Bvlgari często czerpią inspirację ze sztuki greckiej i rzymskiej, odzwierciedlając dziedzictwo założyciela i rzymskie korzenie marki. W tysiąc dziewięćset piątym roku Bvlgari otworzyło swój flagowy sklep przy Via dei Condotti w Rzymie, który do dziś pozostaje jego kultowym miejscem. Byłam, widziałam, aktualnie prowadzą też małą wystawę archiwalnych projektów i chylę czoło, bo siedziba wygląda naprawdę imponująco. Wiele projektów Bvlgari oddaje hołd Rzymowi, w tym kolekcja monet, która zawiera starożytne monety rzymskie. Kolekcja ta została wprowadzona w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, odzwierciedlając głębokie uznanie Bvlgari dla historii, archeologii i wspaniałości starożytnego Rzymu. Ta kolekcja w wyjątkowy sposób łączy autentyczne starożytne monety z piękną biżuterią, łącząc minione cywilizacje z nowoczesnym luksusem. Kolekcja właśnie czerpie inspirację ze starożytnej rzymskiej praktyki noszenia monet jako talizmanów lub amuletów. Bvlgari zaczęło pozyskiwać prawdziwe, antyczne monety, niektóre pochodzące nawet z roku trzechsetnego przed naszą erą i zaczęli je osadzać w złotych, platynowych i wysadzanych diamentami ramach, oprawach, aby tworzyć naszyjniki, bransoletki, pierścionki czy kolczyki. Połączenie tych historycznych elementów ze współczesnymi technikami jubilerskimi skutkuje tym, że powstają przepiękne projekty, które są zarówno sztuką użytkową, jak i historycznymi artefaktami. W przeciwieństwie do tradycyjnej wysokiej biżuterii, ta kolekcja łączy numizmatykę, czyli kolekcjonowanie monet, z luksusową modą. Każdy element opowiada wyjątkową historię z inskrypcjami i obrazami z dawno minionych imperiów, dzięki czemu każdy przedmiot jest naprawdę jedyny w swoim rodzaju. Elementy tej kolekcji, kolekcji monet marki Bvlgari, były noszone przez członków rodzin królewskich, kolekcjonerów i gwiazdy, w tym księżnę Dianę czy Rihannę. Kolekcja pozostaje popularna wśród miłośników historii i kolekcjonerów, ponieważ łączy starożytne dziedzictwo z nowoczesnym rzemiosłem. Obecnie ta kolekcja jest sukcesywnie rozbudowywana, ale obejmuje odważne naszyjniki z wisiorami, czokery, bransolety, mankietowe pierścionki i podtrzymuje tradycję przy życiu, a jednocześnie włącza współczesną estetykę. Ostatnio widziałam taki naszyjnik, w którym były trzy albo cztery monety, jedna pod drugą i każda z tych monet miała osobny taki pas, taką taśmę bądź wstążkę ze złota. Taki całkiem spory złoty kołnierz z monetami. W latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku Bvlgari przejęło ruch Art Deco i wprowadzili wtedy śmiałe projekty o geometrycznych kształtach i żywych kolorach. Bvlgari właściwie słynie z tego, że w bardzo innowacyjny sposób wykorzystuje kolorowe kamienie szlachetne, często łącząc nieoczekiwane odcienie, aby tworzyć wyjątkowe elementy. Aktualna dyrektor kreatywna Luca Silvestri, ona w wspaniały sposób pokazuje, najbardziej właściwie na Instagramie, pokazuje, jak sama jeździ, wyszukuje najpiękniejsze kamienie kolorowe na różnych targach jubilerskich, na targach kamieni szlachetnych na całym świecie. Pokazuje też później efekty mm, tych jej poszukiwań, kiedy te kamienie są układane w odważne, naprawdę odważne, kolorowe formy, a następnie e, pokazuje, jak są tworzone kolejne naszyjniki i efekt końcowy, kiedy te naszyjniki już ma e, w swoich dłoniach. Bvlgari stało się ulubieńcem gwiazd Hollywood w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a ikony takie jak Elizabeth Taylor często nosiły biżuterię tej marki. Elizabeth Taylor właściwie zasłynęła też z kolekcji biżuterii Bvlgari, którą podarował jej mąż, Richard Burton. Znany jest w historii naszyjnik ze szmaragdami, który był częścią tej obszernej kolekcji. I ten naszyjnik składał się z szesnastu dużych kolumbijskich szmaragdów otoczonych diamentami. Ów naszyjnik stał się synonimem glamour Taylor. Był noszony podczas ślubu tej pary w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku.
Sama Taylor nazwała tę markę jedną z największych swoich miłości. Bvlgari to nie tylko monety, to nie tylko kamienie kolorowe, ale to też nie tylko węże. O wężach Bvlgari um, zdradzę, tylko będzie osobny odcinek, ale jest jeszcze kilka innych ciekawych kolekcji, o których chcę opowiedzieć. Kolekcja Parenzi, wprowadzona w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, jest jedną z najbardziej kultowych i inspirowanych architekturą linii biżuterii Bvlgari. Nazwa Parenzi to po włosku nawiasy. Pochodzi ta nazwa od kształtnych nawiasów i modułowej konstrukcji całej kolekcji, które są używane właśnie w tej całej kolekcji biżuterii. Powtarzające się wzory przypominają połączenie architektoniczne, które symbolizują siłę, trwałość czy wieczność, cechy głęboko kojarzone z wielkością Rzymu. Bvlgari zawsze czerpało inspirację z architektury rzymskiej, a ta kolekcja Parenzi jest tego doskonałym przykładem. Bo cały projekt opiera się na przeplatających się wzorach trawertynu, który można znaleźć na ulicach starożytnego Rzymu. W szczególności ten trawertyn był wykorzystywany do budowy dróg, mostów i budynków, a wzory tego kamienia można było znaleźć na starożytnych rzymskich drogach czy budowlach. Bvlgari jest znany z łączenia dziedzictwa ze współczesnym stylem. Jak już wcześniej wspomniałam, choćby nawet kolekcja monet, która ma teraz bardziej nowoczesne formy, dalej zawierając we wszystkich wzorach starożytne monety. W tym przypadku Bvlgari wykorzystało wzór trawertynu do stworzenia modułowego systemu biżuterii. Elementów, które można łatwo łączyć, układać w różne zestawy i nosić na różne sposoby. Całą kolekcję Parenzi charakteryzują geometryczne, zazębiające się wzory przypominające rzymskie kamieniarstwo. Te odważne architektoniczne linie symbolizują siłę i wieczność, kultowe i kluczowe elementy rzymskiego dziedzictwa projektowego. Logicznym wydaje się zastosowanie metali szlachetnych jak osiemnastokaratowe żółte, białe czy różowe złoto, ale często te projekty są wzbogacane kamieniami. To właśnie włączenie diamentów, masy perłowej, onyksu czy kamieni szlachetnych w oprawie pavé dodają elegancji uporządkowanej formie. Te elementy całej kolekcji można nosić samodzielnie, aby uzyskać minimalistyczny wygląd, albo je łączyć, żeby pokazać taką bardziej odważniejszą kreację, warstwowy efekt. Ten modułowy system pozwala użytkownikom na personalizowanie swojej biżuterii, dzięki czemu jest to jedna z pierwszych luksusowych kolekcji Bvlgari typu mix and match. Oznaczało to, że użytkownicy mogli mieszać i dopasować elementy, aby stworzyć spersonalizowany wygląd, przekształcać bransoletki w naszyjniki, łącząc je ze sobą, łączyć tak samo pierścionki i bransolety, aby uzyskać odważny i wyrazisty styl. Parenzi uchwyciło istotę estetyki rzymskiej, zachowując jednocześnie elegancki współczesny urok. Był to jeden z najnowocześniejszych przykładów wysokiej biżuterii zaprojektowanej z myślą o wymienności i modułowości. Dziesięciolecia po premierze tej kolekcji Parenzi pozostaje nadal bestsellerem ze względu na swoją ponadczasową elegancję i taką miejską, wyrafinowaną linię. To jest kolejna kolekcja, która jest ulubiona wśród rodzin królewskich, gwiazd Hollywood czy ikon mody, właśnie dzięki połączeniu elegancji i siły. Niektóre znane postaci z filmu czy z show biznesu, które noszą tą kolekcję i też są gdzieś zauważane na różnych zdjęciach czy wydarzeniach, to choćby i nawet Gwyneth Paltrow czy Kylie Minogue.
Przez dziesięciolecia Bvlgari rozwijało tą kolekcję, kolekcję Parenzi, zachowując nienaruszony podstawowy język projektowania i jednocześnie wprowadzając nowe materiały i technologie. Dzisiaj kolekcja rozszerzyła się poza pierścionki i bransoletki i Bvlgari nadal wypuszcza nowe wersje tej kolekcji, zapewniając sobie miejsce jako nowoczesny klasyk w projektowaniu biżuterii. Kolejna kolekcja, o którą chcę wspomnieć, to kolekcja B zero jeden, a właściwie B zero jeden. Bo jest to kolekcja wprowadzona na rynek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jest jedną z najbardziej udanych i rozpoznawanych linii biżuterii Bvlgari. To jest współczesna kolekcja. Jest inspirowana rzymskim Koloseum i jest symbolem nowoczesności i ponadczasowego wzornictwa. Kolekcja symbolizuje też siłę, wieczność i innowacje. Reprezentuje równowagę między historycznymi korzeniami Bvlgari a jej przyszłościową nowoczesnością. Co ciekawe, nazwa tej kolekcji oznacza B zero jeden, czyli B, skrót od Bvlgari, zero symbolizujące nowe początki i jeden reprezentujące pierwszą kolekcję w nowym tysiącleciu. W swojej istocie B zero jeden wyróżnia się spiralnym wzorem, który reprezentuje płynność czasu i przestrzeni. Centralny pas jest często wykonywany z osiemnastokaratowego złota, ceramiki lub diamentów, podczas gdy wewnętrzna struktura to mieszanka odważnych kształtów architektonicznych i gładkich krzywizn. Kultowy jest pierścionek. I pierścionek z tej kolekcji, kolekcji B zero jeden, sprzeciwi się konwencjonalnemu projektowaniu biżuterii, bo został stworzony bez wystających elementów, kamieni szlachetnych ani nadmiernych ozdób. Skupił się natomiast na czystości formy. Od tamtego czasu kolekcja rozszerzyła się o bransoletki, wisiorki, kolczyki czy spinki mankietowe, wszystkie z tym samym spiralnym motywem. Znane są takie mm, bardzo małe zawieszki na łańcuszku, właściwie łańcuszek jest przeciągnięty przez taką zawieszkę. Wygląda tak jak taka miniaturka pierścionka. Gwiazdy takie jak Anne Hathaway, Zendaya czy Bella Hadid nosiły pierścionki i w ogóle to całą biżuterię B zero jeden. Ten wygląd nowoczesny i neutralny pod względem płci, jeżeli chodzi o design tej kolekcji, trafia do szerokiego grona odbiorców podążających za modą milenialsów czy kolekcjonerów biżuterii. W przeciwieństwie do tradycyjnej luksusowej biżuterii, kolekcja B zero jeden reprezentuje samoekspresję i indywidualność. Jest często pokazywana w reklamach jako podstawowy element biżuterii do codziennego noszenia, co też czyni całą kolekcję jedną z najbardziej udanych komercyjnie kolekcji. Taka typowa, codzienna, ale dalej od Bvlgari. Wspomnę jeszcze o pierścieniu Trombino. Ten pierścień został wprowadzony po raz pierwszy w latach trzydziestych dwudziestego wieku i jest to ponadczasowy projekt Bvlgari. Jest genialny, bo jest duży, odważny, centralny kamień szlachetny, kolorowy, otoczony diamentami. Cała oprawa tego kamienia z diamentów przechodzi jeszcze na, na, na ramienia pierścion-, pierścionka. Także to nie jest taki mały, skromny pierścień, tylko to jest duża forma koktajlowa. I z takim odważnym, centralnym kamieniem szlachetnym taki pierścionek ma Choćby i nawet księżniczka Soraya z Iranu. Ona słynęła z posiadania pierścionka z szafirem. Jest to przykład innowacyjnego podejścia marki do projektowania biżuterii. Bo Bulgari jest bardzo zaangażowana w pozyskiwanie najlepszych kamieni szlachetnych i wyjątkowe rzemiosło. W zasobach Bulgari jest też brosza z wyjątkowym birmańskim rubinem, który ma masę ponad trzynaście karatów, otoczony diamentami. Całość jest w kwiatowym wzorze. Ostatni model biżuterii, o którym chcę wspomnieć w tym odcinku, to naszyjnik Diva's Dream. To jest zainspirowany naszyjnik mozaikami z rzymskich łaźni Karakali. Ten naszyjnik nie jest duży i ma zawieszkę z motywem wachlarza. Całość jest ozdobiona diamentami i kolorowymi kamieniami szlachetnymi. Ten naszyjnik jest ulubiony przez współczesnych celebrytów, bo łączy też dziedzictwo ze współczesną elegancją. Tworzenie wysokiej biżuterii Bulgari zajmuje często lata, reprezentując niezrównane rzemiosło. Produkty Bulgari często należą do najbardziej pożądanych przedmiotów na aukcjach, osiągając rekordowe ceny. Co ciekawe jeszcze, marka rozszerzyła swoją działalność na branżę hotelarską, wprowadzając Bulgari Hotels and Resorts, łącząc luksusowe życie ze swoim dziedzictwem. Bulgari poczyniło znaczące postępy także w zakresie zrównoważonych praktyk, w tym odpowiedzialnego pozyskiwania kamieni szlachetnych i metali. Dziedzictwo Bulgari to pasja, kunszt i innowacja. Od greckich początków przez rzymskie inspiracje marka konsekwentnie przesuwała granice wzornictwa i rzemiosła, tworząc dzieła, które przekraczają czas. Bo każda z tych kolekcji, które ma Bulgari w swoim portfolio, oddaje inny aspekt spuścizny. Jedna celebruje historię, rzemiosło i połączenie przeszłości z teraźniejszością, a inna uosabia nowoczesność, architektoniczny geniusz czy minimalistyczny luksus. Te kolekcje określiły miejsce Bulgari w świecie wysokiej biżuterii, udowadniając, że biżuteria może być ponadczasowa, symboliczna i innowacyjna jednocześnie. I niezależnie od tego, czy myślimy o pierścionku B zero jeden czy o naszyjniku Diva's Dream, Bulgari nadal zachwyca miłośników biżuterii na całym świecie. I tak oto dotarliśmy do końca naszej podróży przez świat luksusu i wyjątkowego jubilerskiego kunsztu Bulgari. Od antycznych inspiracji przez odważne projekty i słynne kolekcje, po biżuterię noszoną przez największe gwiazdy. Marka ta niezmiennie pozostaje symbolem elegancji, odwagi i innowacji. Mam nadzieję, że ten odcinek biżuteryjnych historii pozwolił Wam spojrzeć na Bulgari z nowej perspektywy i docenić, jak wielki wpływ ta marka miała na świat biżuterii. A może Wy macie swoją ulubioną kolekcję lub model Bulgari, który szczególnie Was zachwyca. Dziękuję za wysłuchanie odcinka. Jeżeli podobał się Wam ten odcinek, pamiętajcie, aby zasubskrybować podcast, zostawić ocenę i podzielić się z nim innymi miłośnikami biżuterii. A my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.